Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zastanawiacie się, dlaczego jest tak ciemno. Po pierwsze, to jest taki outfit do tej piosenki. Nie wiadomo, czy będzie ta piosenka, ale zmieniłem nazwę tej piosenki. Tak. Zmieniłem nazwę. Nie będzie... Znaczy dobrze powiedziałem. Nie będzie się nazywała impreza, tylko 2 lata. Tak, bo już jest... Bo jak będzie rok 2023, to już na YouTube jestem aż 2 lata. Wow, już 2 lata nagrywam. To jest show, dobra. Ale dzisiaj będziemy sobie grać w Stumble Guys. Stumble Guys, jak zwykle muszę założyć słuchawki. Dobra. Jak zwykle podłączone. Muszę wejść na pulpit. O, mój Toś. Antoś. Kot. Antek, teraz ja ci nie otworzę, przykro mi. Dobra, otworzę mu. Dobra. Musiałam mu otworzyć, przepraszam. I Stumble Guys, wchodzimy. O. Gramy i wchodzimy. Dobra. Kitka Games. Dobra. 4 gemy, 35 gemów. Słabo. Kręcenie. Jak zwykle. Może trochę ściszę te słuchawki. O Jezu. No. Co? Cent minus? Cent minus? Cent minus? A poza tym jeszcze dzisiaj będzie odcinek z Fortnite, bo podobno jest za darmo skin jakiś. Dobra, kupujemy. Otwieram.
Dobra, szczęśliwe kręcenie. Zwykłe lub lepsze. No, ciekawe jakie, no. Zwykłe, ale duplikat to jest. Dobra, podobno można... O! Dobra, gramy jedną gierkę. Wybieramy sobie Botbasha. Gdzieś wszystkie. Najpierw Block Dash. Dobra, 3 rundki i koniec odcinka, dobra? 3 rundki i koniec odcinka. Hop. Najpierw Block Dash, potem Bot Bash, a potem ten Hot Wings. Nie wiem jaki Hot Wings, coś tam, coś tam, nieważne. Block Dash. I 31, 31, 0 na 31 jest. To jest serio jedna runda. Jak ja nienawidzę grać w Stumble Guysa na komputerze. Dobra. Jakoś mi się udało. Hulajże, Jezuniu. Dobra. Ja nie wiem kiedy, ja nie wiem, czy będzie ta nuta 2 lata. Ja nie wiem w ogóle, ja nie wiem. Znaczy będzie, ale nie wiadomo w którym miejscu. Czy mnie w domu, czy tam w tym Kids Studio. Nie wiadomo w którym miejscu. A jak chcecie wpaść, jak będzie w Kids Studio, to zapraszamy. Ty, wygrałem! Wygrałem Block Dasha. Co jest grane? Wygrywa gry. Kwiatek.2014 wygrywa grę. Ja wymyśliłem tą nazwę. Ja wymyśliłem tą nazwę. Dobra. Wyciskiem. Botbash i lecimy. Ja w ogóle grałem w Botbasha, ale nigdy nie grałem. 31 na 31, znaczy... Przepraszam bardzo, 0 na 31. A w ogóle będzie ćwierćfinał, półfinał i finał. Tak, tu będzie ćwierćfinał, będziemy grać mecze. Okej. Tam, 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 tam.
Okej. Nie, Biedronka. I nie mogę, ja w ogóle... Może wy będzie, no wy mi jest łatwo trzymać, a nie strzałkami. Nie wierzę. Nie, nie. No może... Niech ja nienawidzę myszki. Jak ja nie... To jest najgorsza rzecz w ogóle w moim życiu. Moja rzecz w życiu to jest myszka. No już jest czerwona. Nie. I nie dla psa. No nie. O nie. Oh no. Oh no. Oh no. Gramy. Możemy przegrać. Ale prawie bym wygrał. Jak on, jakby jakaś osoba. No jakby ten. Nie wiem, jak się ten skin nazywa. Zapomniałem znowu. Muszę sprawdzić we skinach. Jakby... Nie, to nie ten. O, niebieski. Czy to ten? Ice Disco już. No. Tylko Disco Daryl jest, czy jeszcze jakiś inny może? Z epickich. No pomocy, no. <laughs> Dobra, jakby przegrał Disco Daryl, to bym wygrał, ale... Dobra. Zaakceptuj. Ostatnia mapa i koniec odcinka. Hot Wheels Hustle. O, Hustle.
<clears throat> Na bok to przejdę. Bo jak widać, to nie. Po moim trupie nie, ja nigdy tego nie przejdę. Może przejdę, ale przechodzi. Ja się bym mógł odbić. Dobra. Bo każdy pijak to złodziej. Każdy pijak to złodziej. Czy ja jestem pierwszy? Czy mi się tylko wydaje? O nie! Dziad mnie wyprzedził. Przepraszam. O nie. O nie, tak to nie będzie. Ała. No super. Przegram to. No nie. Wy dziady. Nie wierzę. No i co? Escape. No i co? No. Ale dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. I do następnego odcinku, czyli nie no, do muzyki, bo to jest mój ostatni film z tego roku. Tak. I no to pa, pa. Hihi. Gdzie jest? O Jezu, jak się... O. Hepa.